Miliony osób chorych na cukrzycę mają niebezpiecznie niski poziom określonych witamin, które są absolutnie niezbędne do utrzymania prawidłowego poziomu cukru we krwi. Bez nich energia gwałtownie spada, ochota na słodycze wymyka się spod kontroli, a długoterminowe powikłania zbliżają się znacznie szybciej, niż myślisz. Dobra wiadomość. Można to naprawić, zaczynając już dziś. Wystarczy sięgnąć po kilka prostych składników odżywczych, które prawdopodobnie masz już w swojej kuchennej szafce. A teraz szokujący fakt. Niektóre z tych witamin są tak silne, że naukowcy nazywają je naturalnymi regulatorami glukozy. Zostań ze mną do końca, aby poznać witaminę numer jeden, ponieważ jest to najbardziej niedoceniana z wszystkich, a jej brak może sprawić, że kontrolowanie cukrzycy stanie się nawet dziesięć razy trudniejsze. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu, którą witaminę uważasz za najważniejszą. Kliknij przycisk lubię to, jeśli jesteś gotów przejąć kontrolę nad swoim zdrowiem i zasubskrybuj, aby nie przegapić tak ważnych wskazówek. Witamina pięć. Witamina D, nazywana witaminą słońca nie bez powodu, to jeden z najbardziej niedocenianych składników odżywczych, od którego zależy niemal każdy aspekt twojego zdrowia, szczególnie jeśli żyjesz z cukrzycą. Ta witamina działa jak niewidzialny dyrygent, który reguluje wrażliwość komórek na insulinę, a od tego zależy, jak skutecznie twój organizm potrafi usuwać nadmiar glukozy z krwi i utrzymywać jej poziom w bezpiecznym zakresie. Gdy w organizmie jest wystarczająca ilość witaminy D, komórki jakby otwierają drzwi dla insuliny, pozwalając jej działać maksymalnie efektywnie. Ale gdy poziom tej witaminy spada, komórki stają się głuche na sygnały insuliny i wtedy nawet zwykłe śniadanie czy obiad mogą wywołać gwałtowny skok cukru we krwi, po którym pojawia się zmęczenie, ból głowy i zwiększone ryzyko poważnych powikłań w przyszłości. Badania naukowe potwierdzają, że osoby z niskim poziomem witaminy D mają wyższe wartości glukozy na czczo i częściej doświadczają nagłych wahań cukru w ciągu dnia. To przeciąża trzustkę, zmuszając ją do pracy na najwyższych obrotach i z czasem przyspiesza rozwój cukrzycy. Co więcej, niedobór witaminy D wiąże się z przewlekłym stanem zapalnym w organizmie, a stan zapalny, jak wiadomo, pogarsza funkcjonowanie wszystkich układów, od sercowo-naczyniowego po odpornościowy. Problem polega na tym, że witaminę D trudno pozyskać z codziennej diety, w żywności występuje w minimalnych ilościach. Głównym źródłem jest światło słoneczne, które uruchamia jej syntezę w skórze. Jednak we współczesnym świecie spędzamy większość czasu w pomieszczeniach, nosimy ubrania zakrywające ciało, używamy filtrów przeciwsłonecznych i często mieszkamy w rejonach, gdzie dni słonecznych jest zbyt mało. Wszystko to sprawia, że niedobór witaminy D stał się zjawiskiem niemal powszechnym, zwłaszcza wśród osób z cukrzycą. I co najbardziej niepokojące, ten niedobór może pozostawać niezauważony przez lata, ponieważ nie zawsze daje wyraźne objawy. Na szczęście uzupełnienie poziomu witaminy D jest stosunkowo proste.
Wystarczy piętnaście dwadzieścia minut porannego słońca na odsłoniętą skórę kilka razy w tygodniu, aby uzyskać zauważalny efekt. Jeśli nie masz takiej możliwości, możesz sięgnąć po suplementy. Dobrej jakości witamina D trzy w odpowiedniej dawce pomaga przywrócić prawidłowy poziom tego składnika, poprawić wrażliwość na insulinę, zmniejszyć stan zapalny, a nawet wzmocnić kości, co jest szczególnie istotne dla osób po pięćdziesiątego roku życia. Zapamiętaj, utrzymanie prawidłowego poziomu witaminy D to nie tylko dodatek do leczenia cukrzycy, ale strategiczny krok, który może uczynić kontrolę cukru we krwi znacznie łatwiejszą i spowolnić rozwój powikłań. Być może jest to jeden z najprostszych, najbardziej dostępnych i jednocześnie najskuteczniejszych sposobów, by poprawić swoje zdrowie już dziś. Witamina cztery, witamina B dwanaście. Jeśli masz cukrzycę, szczególnie typu dwa, i przyjmujesz metforminę, jeden z najczęściej przepisywanych leków obniżających poziom cukru we krwi, ryzyko, że poziom witaminy B dwanaście w twoim organizmie jest krytycznie niski, jest niezwykle wysokie. I nie mówimy tu o jakimś drugorzędnym składniku. Witamina B dwanaście odgrywa kluczową rolę pracy układu nerwowego, mózgu, procesie krwiotworzenia, a nawet w syntezie D N A. Bez niej włókna nerwowe zaczynają się niszczyć, komórki krwi powstają wolniej, a mózg i mięśnie otrzymują mniej tlenu. To nie tylko pogarsza jakość życia, może prowadzić do poważnych, a czasem nieodwracalnych konsekwencji. Gdy poziom B dwanaście spada, pierwsze niepokojące objawy mogą wydawać się błahe. Lekkie mrowienie w palcach, drętwienie stóp po dłuższym spacerze, uczucie ciężkich nóg, zmęczenie niewyjaśnione snem, okresowe zawroty głowy, problemy z koncentracją i zapamiętywaniem informacji. Łatwo pomylić je ze zmęczeniem, objawami starzenia czy powikłaniami cukrzycy. Jednak prawdziwe zagrożenie polega na tym, że niedobór witaminy B dwanaście potrafi naśladować neuropatię cukrzycową, jedno z najczęstszych i najbardziej bolesnych powikłań cukrzycy. W efekcie wielu pacjentów przez lata myśli, że to cukrzyca niszczy nerwy, podczas gdy problem można rozwiązać, uzupełniając jeden brakujący składnik odżywczy. Dlaczego tak się dzieje? Metformina, mimo swojej skuteczności kontroli cukru, zmniejsza zdolność jelit do wchłaniania witaminy B dwanaście z pożywienia. Im dłużej i w większych dawkach ją przyjmujesz, tym silniejszy jest ten efekt. Paradoks polega na tym, że lek, który pomaga ci kontrolować cukrzycę, może jednocześnie przyspieszać rozwój objawów, które same sobie pogarszają jakość życia. Dodatkowo ryzyko niedoboru B dwanaście zwiększa wiek, choroby żołądka i jelit, a także restrykcyjne diety roślinne. A teraz przyjrzyjmy się, dlaczego B dwanaście jest tak ważna. Odpowiada ona za syntezę osłonki mielinowej, ochronnej warstwy otaczającej włókna nerwowe, która zapewnia szybkie i precyzyjne przekazywanie impulsów elektrycznych z mózgu do reszty ciała. Kiedy brakuje witaminy B dwanaście, ta osłonka ulega zniszczeniu, a sygnały nerwowe zaczynają się gubić lub docierają z opóźnieniem. To właśnie wtedy pojawia się mrowienie, drętwienie, piekący ból i osłabienie mięśni. Jeśli proces zajdzie zbyt daleko, regeneracja nerwów staje się bardzo trudna, a czasem niemożliwa. To jednak nie wszystko. Witamina B dwanaście uczestniczy również w produkcji erytrocytów czerwonych krwinek, które transportują tlen do każdej komórki organizmu. Jej niedobór prowadzi do anemii, co oznacza chroniczne zmęczenie, bladość skóry, duszność nawet przy niewielkim wysiłku i zawroty głowy. Niedotlenienie komórek mózgowych może natomiast powodować pogorszenie pamięci, spowolnienie reakcji, a u osób starszych nawet demencję. Na szczęście uzupełnienie poziomu witaminy B dwanaście jest stosunkowo proste, jeśli wiesz, gdzie jej szukać. Znajdziesz ją w produktach pochodzenia zwierzęcego, jajkach, wątróbce, wołowinie, drobiu, produktach mlecznych, rybach, szczególnie w łososiu, sardynkach i tuńczyku. Jeśli nie spożywasz produktów odzwierzęcych, wybieraj płatki śniadaniowe wzbogacane B dwanaście lub specjalne suplementy. W przypadku poważnego niedoboru lekarze często zalecają wysokie dawki w kapsułkach lub zastrzykach, co pozwala szybko odbudować poziom i poprawić samopoczucie już w ciągu kilku tygodni. Pamiętaj, kontrola cukrzycy to nie tylko utrzymanie prawidłowego poziomu cukru, ale także ochrona układu nerwowego, mózgu i naczyń krwionośnych. A witamina B dwanaście to jeden z kluczowych elementów tej ochrony. Regularnie badaj jej poziom, szczególnie jeśli przyjmujesz metforminę, i w razie potrzeby dostosuj dietę lub suplementację. Czasami jeden taki krok może diametralnie zmienić twoje życie, zmniejszyć ból, przywrócić energię i jasność myślenia, a przede wszystkim zapobiec powikłaniom, które wielu uważa za nieuniknione. Witamina C. Witamina C. Większość ludzi, słysząc o niej, od razu myśli o ochronie przed przeziębieniem i wzmocnieniu odporności. Tak, to prawda, ale ta witamina ma jeszcze jedną, znacznie mniej znaną, a przy tym niezwykle ważną supermoc. Pomaga zwalczać skutki podwyższonego poziomu cukru we krwi na poziomie komórkowym. Kiedy stężenie glukozy utrzymuje się na wysokim poziomie, w organizmie gwałtownie wzrasta tak zwany stres oksydacyjny, proces, w którym nadmiar cukru prowokuje powstawanie wolnych rodników uszkadzających komórki, tkanki, a nawet D N A. Ten niewidoczny proces przez lata niszczy naczynia krwionośne, przyspiesza starzenie się organizmu i zbliża rozwój powikłań cukrzycy. I właśnie tutaj witamina C działa jak potężny przeciwutleniacz, który neutralizuje wolne rodniki i zmniejsza poziom uszkodzeń oksydacyjnych. Ale jej korzyści nie kończą się na ochronie komórek. Witamina C odgrywa ważną rolę w zdrowiu naczyń krwionośnych. Przy cukrzycy ściany naczyń stają się bardziej lepkie na skutek glikacji, procesu, w którym nadmiar cukru we krwi przyłącza się do białek, niszcząc ich strukturę. To sprawia, że cholesterol i inne cząsteczki łatwiej osadzają się na ściankach naczyń, tworząc blaszki, które zaburzają przepływ krwi.
Witamina C pomaga zmniejszyć tę lepkość, czyniąc naczynia bardziej elastycznymi i gładkimi, co poprawia krążenie krwi i zmniejsza ryzyko miażdżycy, zawału serca czy udaru mózgu. Badania pokazują, że odpowiednie spożycie witaminy C może nieznacznie obniżyć poziom cukru na czczo i poprawić reakcję organizmu na insulinę. Oznacza to, że nawet drobne zmiany w diecie, które zwiększą jej ilość, mogą przynieść zauważalne efekty w dłuższej perspektywie. I w przeciwieństwie do wielu suplementów, witaminę C znacznie przyjemniej jest pozyskiwać z naturalnych produktów, które nie tylko są zdrowe, ale też dodają potrawom wyrazistego smaku i koloru. Twoje najlepsze naturalne źródła witaminy C to świeże owoce i warzywa, truskawki, kiwi, cytrusy, papryka, brokuły, szpinak. Zawierają one nie tylko witaminę C, ale też cały kompleks fitoskładników, które działają synergicznie, wzmacniając swoje pozytywne działanie. Przykładowo papryka jest liderem pod względem zawartości witaminy C wśród warzyw, a truskawki i kiwi dostarczają jej w ogromnych ilościach, nie powodując jednocześnie gwałtownych skoków cukru we krwi. Warto pamiętać, że witamina C jest rozpuszczalna w wodzie i nie magazynuje się w organizmie, dlatego należy ją dostarczać codziennie. Co więcej, można to robić w bardzo prosty sposób, dodając świeże warzywa i owoce do każdego posiłku, czy to w formie sałatki, smoothie, czy zdrowej przekąski. Regularne spożywanie witaminy C to nie tylko ochrona przed przeziębieniem, to sposób na ochronę naczyń krwionośnych, poprawę krążenia, spowolnienie procesu starzenia i nawet lekkie ułatwienie kontroli poziomu cukru we krwi. A co najlepsze, można to osiągnąć w sposób smaczny, kolorowy i bez zbędnych kalorii. Witamina dwa. Witamina E często nazywana witaminą młodości i cząsteczką ochrony, ponieważ jest jednym z najsilniejszych naturalnych przeciwutleniaczy. Dla osób z cukrzycą jej rola jest szczególnie istotna, ponieważ pomaga neutralizować uszkodzenia komórek, które powstają w wyniku przewlekle podwyższonego poziomu cukru we krwi. Kiedy glukoza utrzymuje się powyżej normy, uruchamia łańcuchową reakcję powstawania wolnych rodników, agresywnych cząsteczek, które uszkadzają błony komórkowe, białka, a nawet D N A. Proces ten, zwany stresem oksydacyjnym, latami osłabia zdrowie, przyspiesza starzenie się organizmu i sprzyja rozwojowi powikłań cukrzycy, w tym chorób serca, nerek i układu nerwowego. Witamina E działa jak tarcza, stając na drodze tych destrukcyjnych procesów i chroniąc komórki oraz tkanki przed uszkodzeniem. Jej korzyści nie ograniczają się jednak tylko do ochrony antyoksydacyjnej. Witamina E poprawia płynność krwi i chroni naczynia krwionośne przed mikrouszkodzeniami. U osób z cukrzycą ściany naczyń krwionośnych często stają się sztywniejsze i bardziej kruche, przepływ krwi spowalnia, a ryzyko powstawania zakrzepów wzrasta. Witamina E sprawia, że erytrocyty stają się bardziej elastyczne i mogą swobodnie przepływać nawet przez najdrobniejsze naczynia włosowate. Ma to ogromne znaczenie dla zdrowia oczu, nerek i stóp, ponieważ to właśnie tam krążenie krwi najczęściej pogarsza się w pierwszej kolejności przebiegu cukrzycy.
Co więcej, badania pokazują, że witamina E może poprawiać działanie insuliny, czyli pomagać komórkom skuteczniej na nią reagować. Daje to podwójną korzyść, stabilizację poziomu cukru we krwi oraz redukcję przewlekłego stanu zapalnego, który towarzyszy cukrzycy. A stan zapalny to cichy wróg, który od wewnątrz niszczy naczynia krwionośne, stawy i tkanki, przygotowując grunt pod poważne powikłania. Witaminę E można pozyskiwać w sposób naturalny i jest to smaczniejsze, niż mogłoby się wydawać. Jednymi z najlepszych źródeł są migdały, orzechy laskowe, nasiona słonecznika, a także szpinak, brokuły i awokado. Orzechy i nasiona można dodawać do porannej owsianki lub sałatek, a szpinak do zielonych koktajli lub jako dodatek do dań. Witamina E znajduje się również w tłoczonych na zimno olejach roślinnych, szczególnie w oleju z kiełków pszenicy i oleju słonecznikowym, przy czym należy pamiętać, że powinny być spożywane na surowo, aby zachować maksimum wartości odżywczych. Jeśli jednak twoja dieta jest uboga w produkty bogate w witaminę E, można rozważyć suplementację. Trzeba jednak pamiętać, że nadmierne spożycie tego składnika w postaci kapsułek może być szkodliwe, zwłaszcza w wysokich dawkach. Dlatego przed rozpoczęciem suplementacji zawsze skonsultuj się z lekarzem i wykonaj badanie poziomu witaminy E we krwi. Zapamiętaj, witamina E to cichy, ale niezwykle potężny sojusznik w walce z powikłaniami cukrzycy. Działa dyskretnie, ale jej wpływ na ochronę komórek, poprawę krążenia i wsparcie działania insuliny sprawia, że jest jednym z kluczowych elementów twojego antycukrzycowego arsenału. Im wcześniej zaczniesz dbać o jej odpowiednią podaż, tym dłużej twoje naczynia krwionośne, serce i nerwy pozostaną w dobrej kondycji. Witamina jeden. Magnez. W rzeczywistości to nawet nie witamina, lecz minerał, ale jego znaczenie dla zdrowia, szczególnie przy cukrzycy, jest tak ogromne, że wielu specjalistów nazywa go ukrytą bronią lub minerałem życia. Rzadko mówi się o nim w reklamach, nie jest tak popularny jak witamina C czy wapń, ale to właśnie magnez uczestniczy w ponad trzystu procesach biochemicznych w organizmie, w tym w jednym z najważniejszych dla diabetyków – kontroli poziomu cukru we krwi. Pomaga komórkom prawidłowo odbierać sygnały insuliny, co oznacza, że glukoza z krwi szybciej i skuteczniej trafia do wnętrza komórek, gdzie jest wykorzystywana jako energia, zamiast krążyć we krwi i uszkadzać naczynia oraz narządy. Kiedy poziom magnezu spada, wrażliwość komórek na insulinę maleje, rozwija się insulinooporność, stan, w którym organizm produkuje insulinę, ale komórki nie słyszą jej sygnału. To nie tylko utrudnia kontrolę poziomu cukru, ale także prowadzi do przewlekłego zmęczenia, spadku sił, bólów głowy, skurczów mięśni, a nawet problemów ze snem. Niedobór magnezu może nasilać nocne wybudzenia, utrudniać osiągnięcie głębokiego snu i powodować uczucie rozbicia rano. Dla osoby z cukrzycą jest to szczególnie niebezpieczne, ponieważ zły sen ma bezpośredni związek z podwyższonym poziomem cukru we krwi i pogorszeniem ogólnego stanu zdrowia.
Magnez odgrywa również kluczową rolę w regulacji pracy układu nerwowego, skurczach i rozkurczach mięśni, utrzymaniu prawidłowego rytmu serca, wytrzymałości kości oraz redukcji przewlekłego stanu zapalnego. Uczestniczy w przekształcaniu pożywienia w energię, ochronie komórek przed stresem oksydacyjnym, a nawet syntezie D N A i białek. Krótko mówiąc, bez magnezu żadna z głównych funkcji organizmu nie działa w pełni. Problem polega na tym, że współczesna dieta często jest uboga w magnez. Produkty wysoko przetworzone, nadmierne spożycie cukru i alkoholu, stres, a nawet przyjmowanie niektórych leków przyspieszają jego usuwanie z organizmu. Co gorsza, badania pokazują, że u osób z cukrzycą poziom magnezu jest średnio o dwadzieścia pięć do trzydziestu procent niższy niż u osób zdrowych. Magnez można i trzeba uzupełniać poprzez dietę. Najlepszymi źródłami są zielone warzywa liściaste, orzechy, nasiona, rośliny strączkowe i produkty pełnoziarniste. I tak, istnieje jeszcze jedno smaczne źródło, gorzka czekolada o zawartości kakao co najmniej siedemdziesiąt procent. W umiarkowanych ilościach nie tylko daje przyjemność, ale też dostarcza magnezu i antyoksydantów, które wspierają pracę serca, naczyń krwionośnych i stabilizują poziom cukru we krwi. W niektórych przypadkach, szczególnie przy dużym niedoborze, lekarze mogą zalecić magnez w formie suplementów, cytrynianu, glicynianu lub jabłczanu magnezu. Te formy są lepiej przyswajalne i łagodniejsze dla układu pokarmowego. Trzeba jednak pamiętać, że nadmiar magnezu suplementów może powodować skutki uboczne, dlatego dawkę zawsze należy ustalać z lekarzem. Magnez to nie tylko minerał, to fundament zdrowia przy cukrzycy. Sprawia, że insulina działa skuteczniej, chroni naczynia i serce, poprawia sen i ogólne samopoczucie. A co niezwykłe, można go uzupełniać w sposób smaczny, prosty i dostępny. Włącz magnez do swojej diety, a poczujesz, jak organizm zaczyna pracować w bardziej zrównoważonym, energicznym i stabilnym rytmie. A oto twoje zadanie począwszy od jutra. Wybierz przynajmniej jedną z tych witamin i włącz ją do swojej codziennej rutyny na najbliższe czternaście dni. Może to być poprzez dietę, dodając do jadłospisu odpowiednie produkty lub za pomocą wysokiej jakości, sprawdzonego suplementu, jeśli twoja dieta jest uboga w niezbędne źródła. Najważniejsze, aby stało się to częścią twoich codziennych nawyków, a nie jednorazowym działaniem. Dwa tygodnie to wystarczający czas, aby organizm zaczął reagować i abyś mógł poczuć pierwsze efekty. I właśnie tutaj zaczyna się najciekawsze. Wróć pod to wideo i napisz w komentarzu, jakie zmiany zauważyłeś. Może to być potężny przypływ energii, stabilniejsze wyniki poziomu cukru we krwi, lepsza koncentracja i jasność umysłu lub po prostu ogólne wrażenie, że twoje ciało działa lżej i sprawniej. Nie odkładaj tego na później. Każdy poranek lub wieczór będzie twoją małą inwestycją w zdrowie, a efekty będą się kumulować z dnia na dzień. A teraz uwaga!
Jeśli te informacje były dla Ciebie pomocne, kliknij przycisk lubię to, udostępnij ten film komuś, kto zmaga się z wysokim poziomem cukru we krwi i szuka realnych sposobów na poprawę swojego stanu, oraz koniecznie zasubskrybuj kanał. Bo w moim następnym wideo ujawnię trójzdrowe poranne nawyki, które w rzeczywistości po cichu niszczą Twój poziom cukru we krwi przed południem. I uwierz mi, jest bardzo prawdopodobne, że przynajmniej jeden z nich wykonujesz każdego dnia, nawet się nad tym nie zastanawiając. Tego filmu na pewno nie będziesz chciał przegapić, może on stać się punktem zwrotnym w Twoim zdrowiu.